Sprawdzenie przed zakupem Fiat Freemont Płock, ulica Bielska. Grubo o tym, co się wydarzyło. Zapraszam na odcinek. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że Fiat Freemont dwa tysiące czternasty rok, dobry przebieg, poniżej dwustu, cena siedemdziesiąt tysięcy złotych. Takie same Freemonty, roczniki mniejsze, podobne, można pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Ten był droższy i spodziewaliśmy się, że lepszy. To samo zostało nam przekazane przez pracownika ASO Fiata na ulicy Bielskiej i tak żeś mnie wkurzył, chłopie, że szkoda, że nie znam twojego nazwiska, bo bym tutaj powiedział. Ale numer telefonu mogę do niego podać. Zacznijmy od tego, że powiem wam, co dowiedzieliśmy się po rozmowie telefonicznej, jakie informacje o samochodzie mieliśmy, zanim zaczęliśmy go oglądać. Auto z polskiego salonu, drugi właściciel. Wiemy, że na masce były odpryski, jakiś zadzior od kamienia. Zostało to zabezpieczone, polakierowane. Do tego była szkoda na tylnych lewych drzwiach, nie dało się tego wyciągnąć, więc tam została wykonana naprawa i, i również te drzwi są polakierowane. Poza tym został wymieniony zderzak przez nich. Na lakier został położony wosk, nie ma rdzy na lakierze, od spodu standardowe ślady korozji, nic ponad normę, nie mamy tu żadnych wycieków, jedyny wkład to serwis olejowy na start. Poza tym są faktury na wymianę olejów w skrzyni, butla gazowa ma jeszcze rok homologacji, opony mamy zimowe, przyzwoite, ale nie wiemy jaki rocznik. Takie informacje dostaliśmy od sprzedającego, czyli podsumowując najważniejsze, czegoś się dowiedzieliśmy, to to, że nie ma na samochodzie z zewnątrz korozji, że są lakierowane elementy, że auto jest bez wkładu finansowego, nie licząc olei i filtrów i nie ma wycieku. I A S O, Fiata, więc samochód pewny, sprawdzony, no kurwa znają się na Fiatach, nie? No to słuchajcie, zacznijmy od tego, że przyjeżdżam na miejsce, podchodzę ze sprzedającym do samochodu, a na przednim błotniku tyle rdzy. Ja się go pytam, mówię, ale, ale, ale co tu się wydarzyło? I jak idę? On, nie no, on tego nie widział. On to pierwszy raz widzi. Zobaczcie sobie jeszcze raz, jak to wygląda. Pierwszy raz to widzi na oczy ten sprzedający. Lakierowali drzwi, maskę i wymieniali zderzak, który jest oczywiście niespasowany. Zobaczcie, jak on krzywo wisi. On wisi na tym samym, on nie jest zamocowany, jest na pewno źle zamocowany. I tej rdzy przy tym zderzaku nie widzieli. No nikt tego kurwa nie widział. Nikt.
Auto za siedemdziesiąt tysięcy. Oglądamy sobie go wizualnie dookoła słabo. Rdza również była na drzwiach kierowcy od środka, zderzak słabo spasowany, na tym błotniku przednim lewym były nieoryginalne białe klipsy, które jakby mocowały nadkole. Opony były średnie, pościnane, felgi dramatyczne, odchodził ten, one były takie, no jakbyś z nich zdrapał, to, to no siedemdziesiąt tysięcy złotych. Ale no sprawy wizualne są jakie są, rysy, przetarcia mało istotne, wiecie, samochód używany, lakierowany, no szkoda, że nie było jak lakierowali. I pan sprzedający się chełpił tym, że to dla nich jest koszt czterystu złotych. To dlaczego ten błotnik, zderzak i inne przetarcia nie zostały polakierowane, jak auto kosztuje siedemdziesiąt tysięcy? Silnik, znana dobra jednostka trzy sześć, montowana w wielu amerykańskich samochodach. V sześć bardzo dobrze znosi instalację gazową. Pracował nierówno na zimnym, jak się rozgrzał, pracował lepiej, ale również było czuć takie delikatne wypadania zapłonów. Ten silnik również jest znany z tego, że takie rzeczy się zdarzają, ale to akceptowałem. Przełączył się na gaz, to tak, to ten moment przełączenia był bardzo średni, prawie zgasł, po prostu rzuciło go tak jakby, wiecie, odcięło całkowicie paliwo, wprowadziło gaz, no ale no co, tak się dzieje, jak jest to, nie wiem, źle wyregulowane albo źle ta mapa jest wgrana. Ale no nie zmienia to faktu, że to dalej było akceptowalne. Na gazie silnik pracował lepiej niż na benzynie. Więc jakby ta praca była ok. Zapocenia, wycieki, no to przede wszystkim z góry silnika było widać pomiędzy głowicami, że jest mokro od oleju. To prawdopodobnie była wina pokrywy zaworowej. Było widać od góry skrzyni biegów, że była po prostu mokra od oleju. Pojechaliśmy na stację diagnostyczną, tam wyszły jeden amortyzator się pocił, był mokry, a no nie wiem jakie u Was są zasady, u mnie są takie, że wymieniamy komplet amortyzatorów, że nie wymieniamy jednego, więc dwa amorki do wymiany. Tylne tuleje w zawieszeniu po prostu większość była mega sparciała, poodklejana, ponadrywana, więc mimo że na tamten moment powiedzmy nie było jakichś tam większych luzów, to to zawieszenie zaraz było do roboty. Idąc dalej do samochodu było widać, że przekładnia kierownicza była cała mokra. Oprócz tego osłona silnika metalowa było widać, że jest mokra od oleju w okolicy skrzyni. Ona była no nie było możliwości jej wtedy ściągnąć, byliśmy na stacji diagnostycznej, nie mieliśmy narzędzi. Poza tym ja wiedziałem, że tego samochodu nie kupię, więc jakby wziąłem po prostu kamerkę endoskopową i oblecieliśmy tą skrzynię dookoła i ona była cała mokra w oleju. Cała. Nie kawałek, nie przy uszczelniaczu wału, nie przy, nie wiem, półosi, nie przy e, misce od skrzyni. Cała mokra. Dookoła, od góry do dołu, z lewej, z prawej, z tyłu. Sprzedający podchodzi, w kanale byłem, mówi, że jak oględziny. <laughs> No, ja mówię, no chujowo. Nie podoba mi się to, dla siebie bym tego nie kupił. On się pyta, dlaczego? Ja mówię, no bo nic się nie zgadza, co powiedziałeś przez telefon, przede wszystkim rdza. Było powiedziane, że nie ma rdzy. I on tu wyskoczył z tekstem, jak pan odrzuca samochód, bo na samochodzie jest rdza, to on się dziwi takim oględzinom. Ja mówię, no dobrze, to zapraszam. Amortyzatory, całe tylne zawieszenie, przekładnia kierownicza do regeneracji, cała skrzynia biegów mokra. Całe pordzewiałe progi, podłużnica nie mocno, jak na Fiata, normalnie. Ja mówię, nic co k***a powiedziałeś przez telefon się nie zgadzało. No i już nic nie powiedział, odwrócił się i poszedł, nawet się nie pożegnał. <laughs> Słuchajcie, A S O Fiata Płock, no lipa. Tyle kilometrów, tyle czasu straconego, tyle obietnic przez telefon. Powiem wam, że pan sprzedający do końca, do końca, dopóki mu nie pokazałem, wyciek z tego, wyciek z tego, on twierdził, że ten samochód jest idealny, więc jeżeli wy się nie znacie na samochodach i jedziecie tam, bo liczycie, że ktoś wam dobrze doradzi, to jesteście grubo w błędzie. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że nigdy do tego Fiata w Płocku już nie trafię. Wpadacie do mnie na czarną listę za tego sprzedawcę. Hej!